Cześć, witam, bajkowy z tej strony. T D M dziewięćset na podnośniku wylądowało. Co będziemy robić? Zasadniczo to wszystko z kapitalnym silnika, a tak naprawdę to prawie nic. Jak to o tej porze roku, to już nie jest ta pora roku, gdzie się robi jakieś duże serwisy, <clears throat> tylko w większości drobne te. A tym bardziej tutaj e, motocykl znany przeze mnie parę lat, sam go ściągałem dla... Znaczy nie, nie to, że dla kolegi, ja go ściągałem, kupił go znajomy. W międzyczasie był robiony cały duży serwis silnika, łącznie z zaworami, rozrządem. Proszę bardzo, nowy napinacz rozrządu był zamontowany. <clears throat> Także silnik mamy ogarnięty. I co robimy? Musimy się dostać do filtra powietrza, sprawdzić go, chociaż nie przewiduję, żeby był do wymiany, ale obejrzeć. Drugi temat, po zdjęciu zbiornika, rzecz charakterystyczna dla tych modeli, jak długo stoją. Tu jest ssanie te sterowane, jak to się nazywa? Płynem chłodzącym. I trzeba to sprawdzić, bo się standard lubi się po zimie to przyciąć. To trzeba to wyczyścić całe, wszystko rozebrać, wyczyścić, poskładać i tyle. Trzeci temat, wymiana termostatu, bo coś się nie dogrzewa. Całą resztę poprzeglądać, olej w silniku wymienić yy... i tyle można powiedzieć. Rocznikowo yy, bodajże dwa trzy, jak się nie mylę. dwa dwa, dwa trzy, chyba dwa trzy. Nie pamiętam dokładnie. Przebieg pięćdziesiąt coś. pięćdziesiąt sześć tysięcy osiemset trzy kilometrów. Także co? Eee, no trochę rozbiórki. Kanapa, boczne owiewki, zbiornik out. Jak to wy, wyjmiemy, to wtedy pokażę co jak będzie tam dalej robione. Hamulce, nie hamulce, to wszystko było robione. Muszę tylko zerknąć, kiedy był płyn hamulcowy wymieniany. Ale chyba w zeszłym roku. Właśnie, no tak mi się, tak, w zeszłym roku był wymieniany. Także naprawdę tylko podstawy, podstawy podstaw i nic więcej. Poza tym właśnie podstawami termostat i i te ssanie do zrobienia po prostu, a czekam tylko na oryginalny termostat i za jakieś dwie godzinki będę miał, także w tym czasie go porozbieram, wszystko sobie przygotuję, zrobię i, i dalej, i następny motocykl po prostu. Troszkę porozbierane. Filterek jak widać, dwa tysiące przebiegu. Naprawdę czyś, czyściutki. Nie ma się do czego dotykać. Trzeba teraz wyjąć obudowę filtra i dostać się tam do tego automatu ssania. A jaki termostatu, bo też tam będzie do niego dostęp u góry. Także to muszę wymontować. Eee... I tyle, no co tu wiele gadać.
Trzeba troszeczkę jeszcze porozkręcać tego wszystkiego i dopiero będziemy mieli dostęp. Eee, zasadniczo więcej rozbierania jak tej roboty, można powiedzieć, no ale tak to czasami bywa. Dobra, demontuję to dalej. O, jeszcze lampka akurat zgasła. Zaraz założymy drugą i pokażę, o co się rozchodzi z tym ssaniem, które siedzi tutaj na listwie. Jest reszta. To jest część, która odpowiada za wypychanie właśnie. I ta część działa. Problem mamy w tej części. I to tutaj może pokażę, będzie lepiej widoczne. Niech tu kamerka sobie ustanie. I o, ten sworzeń się zacina. Do tego stopnia, że ja go tu nie mogę, o, wy, wyjąć. Widać tu na nim brud, syf. Trzeba go po prostu wyczyścić, przepolerować. E, on musi się le-, leciutko przesuwać. A to jest cały problem tego. Także co, robię to. Tutaj nie ma żadnych uszczelniaczy, nie te... Mm, woda jest tam dalej, tutaj tylko po prostu pracuje ten sworzeń. Także tylko o to się rozchodzi. Zaraz to wszystko poczyszczę. Pokażę, jak to powinno działać. Jak widać po wyczyszczeniu, tak to powinno chodzić. Samo powinno chodzić, się chować. Także co? Mamy to yy, poskładane, znaczy poskładane, wyczyszczone. Zaczynam to składać. Tutaj czekam na termostat, który też tam lada moment będzie. Zakładam termostat, zalewam nowy płyn. Filterki, wszystko składam. No i odpalamy sprzęta. Yy, ale na pewno trzeba to teraz ładnie poskładać. Jest poczyszczone. Wmontować ta śrubka, która to jest, jest w tym miejscu, to jest do regulacji ssania. E, znaczy na jakich obrotach ma motocykl pracować e, na ssaniu. E, także też to później zostanie wszystko wyregulowane, bo coś czuję, że też to prawidłowo nie działało. Tak samo później wolne obroty. Wszystko do ustawienia ponownie. I cała robota wedle ssania. No, przy tych T D M-kach niestety często, gęsto się to, się to dzieje. Ale tylko chyba ta T D M-ki tak się spotkałem, że tego typu ssanie mają. Yy, I dlatego mówię, też właśnie to czasami wystarczy tu nawet ręką pchnąć yy, ten wodzik od yy, ssania i to wszystko wraca i zaczyna działać. Ale tak jak widać już w tym, w tym wypadku był dosyć mocno przyśniedziały. I sworzeń, i tam wewnątrz też wziąłem po prostu, tam jest otwór F I sześć, yy, wiertłem wszystko delikatnie. Nie to, że rozwierciłem, po prostu wyczyściłem z tego, z tych osadów, z, tych, z tego brudu, który tam był i teraz o. Tak to powinno działać i teraz będzie działało wszystko po, jak najbardziej poprawnie.
Jak widać, obudowa rozebrana, zaraz o-ring się wymieni. Stary termostat. No, poza tym, że widać, że jest brudu, to nic nie. Tu mam nowy, taki numerek. Tam o, cały numerek. Wyciągamy nowy. Tu jest o-ring, tu jest T, także sprawdzam, montuję i składam to, zalewamy płynem, posprawdzamy, czy będzie sucho, szczelnie. Jak tak, no to odpalamy go. Dobra, poskładane. Teraz, tak jak powiedziałem, kwestia wyregulowania wolnych obrotów i ssania. No zobaczymy. Jak na razie nie, takie obroty mogą na ssaniu mieć. Poczekamy, aż się rozgrzeje. A przy okazji się właśnie olej do yy, wymiany dobrze nagrzeje. Jak widać, obroty spadły. Temperatura rośnie. No czekam, aż się termostat... Nie, już się otworzył. To aż się wentylator załączy. Niech się załączy. Yy... Pospuszczam z niego olej, niech obcieknie dokładnie. Ale widać obrotki, obroty teraz trzyma idealnie. A wtedy się potrafiło się przecinać na tym automacie. I raz takie, raz takie. Także poczekamy na wentylator i, i będzie wszystko. Ech, tam se olej ścieka, a przy okazji można sprawdzić łańcuszek, bo tu pamiętam był wymieniany. O, dobra, tu jest po zewnątrz, tam na końcu widać. Nie wiem, czy będzie widać, ale jest linia idealnie po zewnątrz, dobrze. Po zewnętrznych ogniwach. O, tu jest linia, proszę bardzo, tam daleko, daleko mijamy. Daleko, także łańcuch ustawiony dobrze. Jak widać, on był świeży. Te dwa tysiące kilometrów temu wymieniany. Ale zawsze warto sprawdzić, jak jest te, bo tutaj tym bardziej, że tutaj ta śruba była kombinowana, e, wymieniana kiedyś przez kogoś, nie przeze mnie. I tak jest trochę krzywo wkręcone. No tak ktoś nagwintował po tym. Fakt faktem, ciężki tu jest dostęp, żeby to prościutko nagwintować. Eee, także nie ma co gadać, nie jest źle. Działa, działa, nie jest źle. Łańcuch napięty jest ładnie i jest dobrze. Tu jest przy niej dosyć nie, cztery centymetry skoku powinno być, jak pamiętam chyba. Także co? A tutaj mówię, olejek ścieka. To można schować. A, kluczyki. Filterki mam e, oryginał Yamahy od właściciela.
Są filterki. O, filterek, o-ringi, ale niech na razie ścieknie, to jest wszystko pootwierane. Niech se postoi dwie trzy godziny, wycieknie to, to wszystko. I zalejemy go motulem. Bo powiem szczerze, tutaj troszeczkę eksperymentu było z olejami różnymi, bo bodajże miała lepiej skrzynia biegów chodzić i wedle tych wszelakich forumowych opowieści, że na tym to tak działa, na tamtym to tak. Ja śmiem twierdzić, że na każdym świeżym dobrze, inaczej skrzynia biegów działa, aniżeli jak już będzie olej zużyty. No i tak tu się też okazało, że różne, w jednym roku takie, drugi taki. Wracamy do Motula. Tak jak mówię, kwestia świeżości, jak się wymienia olej często i gęsto, to nie ma to znaczenia. A tutaj widać dwa tysiące kilometrów dobrze przejechane po poprzedniej jakiejś tam zabawie z olejami i wymienami. Dobra. Niech to ścieknie, później pokażę jeszcze jak zaleję, jak go odpalę i odpalę. Ee, ale na razie niech wycieka, się biorę za inny w tym czasie. No i dobrze. Mamy T D M-kę skończono, obmyto. Także czekamy, czy czekamy. Zaraz ją odwieziemy do właściciela. Odpalmy, specjalnie stoi na dworze, żeby załapało ssanie. Załapało, jak widać, tysiąc sześćset, siedemset obrotów. Na wolnych chodzi do tysiąc dwieście, także jak najbardziej wszystko w porządku. Moja praca się tu przy tym motocyklu na tym kończy. Zresztą za bardzo dużo nie ma co, bo to było wszystko robione. I po prostu coroczny serwis, ten termostat doszedł. No i ze ssaniem to przy nich jest w miarę notoryczne. Także co, ja odwożę motocykl do właściciela i się biorę za kolejny, które już czekają, no tam widać gdzieś w tle cośkolwiek. Właśnie tylko ten. Także do zobaczenia, do następnego.